Witam panowie i panie, z tej strony Imirr i dzisiaj pogrywam sobie... Oj, ej, ej, nie zabijaj mnie kolego. Znaczy możesz mnie zabijać kolego.
No dobra, dobra.
No zabijaj mnie kolego. Zabijamy się tutaj na tej mapie, fajna mapa i tutaj są takie pokoje, jak widzicie. Link do mapy macie oczywiście w opisie, jak zwykle. Fandors NK, bo normalnie na tej... W ogóle pułapki są na tej mapie, a i tak przywitajcie się tak swoją drogą.
Tak?
Dzień dobry.
O Jezu. Dzień dobry.
Tu się da kupować bronię?
<laughs>
No. Tu...
No to są bronie.
Kurde.
No jest z nami Cloud, Szyszu, Młoda, Tiny i... A jak ty kupiłeś broń? Co ty kupiłeś czy znalazłeś?
Znajduje się tutaj bronie.
Ej, szaleńcze.
No tu leżą w rogach itp.
Nie wiem, o czym mówisz. Macie podgląd na kamery? Czy nie?
No, mamy.
W sensie... A, dobra. Czekaj, Szyszu, nie ruszaj się na chwilę, jeszcze muszę jedną komendę. Wow. Porce... A, dobra, okej. Szyszu, ja się ciebie boję, kolego. Eee, ja nie widziałem tych
Ło.
Heł, heł.
AF. No, ja nie widziałem w ogóle ani...
No to leżała tu pod drzwiami. Tam.
A, no okej.
O, ty... I mam ciągle koła, to może walnić na górę.
Kluj na Poka 2015 Group Stage Match i Snow Start. A co nas to? My gramy w CS-a tutaj. A nie jakiś kluj na Poka. Co nie? Kolego. Co wy tak cicho siedzicie?
No ja się skupiam, bo zabiłem pierwszą osobę.
Ja się też skupiam.
Ja mam problem.
No to się nie skupiajcie, tylko gadajcie. O kurde.
Dobra.
Ja mam remonty w domu, co nie?
Jezu, ej, czemu, kto mnie bije?
To są pułapki.
A. Nie wiem,
Też mam mało, spokojnie dziewczyny.
teraz mam 20 HP. No.
O ty śmieciu.
Ja mam awkę.
Zapamiętam to sobie.
Ten tu próbuje, kurwa, się tutaj... Ten, jak to się mówi? Jak to się mówi?
Skradać, nie wiem.
Nie, nie skrada, że tak wiesz, udziela, nie, nie, coś ten deseń, no nieważne, dobra, zjebałem już i tak.
No, no ja, no mam 2 HP teraz.
Powiadasz? Ja mam cicho grę, więc nie będę słyszał, tak czy siak.
A one gdzie są te pułapki, bo ja nie wiem. Nawet.
No właśnie w tym sens, że nie wiadomo, gdzie są pułapki.
Mhm.
Ale, znaczy są takie różne pułapki, ale ja zostawiłem tylko jedną pułapkę, która po prostu rani.
No. Tylko wam powiem, że jesteście od siebie daleko dość.
Wiem, bo widzę na radarze. <laughs>
A, bo to słychać chyba jak się otwiera, nie?
Te.
Czy albo się strzela.
Kurde.
O!
Miałam 2 HP.
2 HP to wiesz.
Wow.
A ty mogę skanować też.
To był skill, cicho siedź!
No wiem, że mogłam, ale nie wiedziałam, czy jest właśnie w pokoju, czy...
No. A weź wal tą AWP, bo tak będzie trochę, wiesz, OP.
Weź podnieś czy coś. O Jezu, w pułapkę wpadłem. Komu Szyszu ci buczy jakoś tak dziwnie randomowo?
Bo telefon, przepraszam.
No nie.
<gasps> O, to tu papka! To jest głupie.
O kurwa, to też jest pułapka. Co? Co się stało?
Ha, dobra, rozumiem, jak to działa.
O, ty byłeś tam?
Elo? <laughs> Zrobiłem kółko!
Ciekawe. Ja myślałem, że on jest ze mną i tak się trochę nabrałem, bo nie wiedziałem, czy strzelać, czy nie.
Aj, tak to jest. No, ale Cloud, słabo ci idzie, kolego.
No bo ja myślałem, że ten jest ze mną, a on nie jest ze mną i się zdziwiłem.
O, gramy już, dobra. No nie, to jakaś team jest arenę, więc...
Nie, no na każdego tutaj gramy. Ale Szyszu, ty tak próbowałeś.
Ho, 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 ho.
<laughs>
Już miałem uderzyć w biurka, się powstrzymam.
Jak się czujesz?
Źle.
Cloud, nie ty, ja się pytam zwycięzcy.
No ten, to czuję się dziwnie.
Tak dziwnie, ja bym się cieszył.
No bo trafiłem, no.
O Jezu.
Elo.
Jak się wystraszyłam.
Słyszałem, jak tu chodziłaś gdzieś.
Ja na shifcie chodziłam.
Ale co myślisz, że nie słychać, jak otwierasz drzwi?
Tak, no ale... <laughs> No nie wiem.
Te drzwi w ogóle się śmiesznie otwierają, takie pfum, takie trzaskanie jest. Wow.
No to prawda. No pułapka tam jest. Zgubię właśnie, myślałem, że to, nie wiem, chwilę pobijaj.
Właśnie ja miałem kiedyś taką fajną, bardzo taką, wiesz, ciemniutką mapę, ale zgubiłem niestety. Bo sobie czyściłem workshopa i musimy niestety na tej grać.
Weźcie, proszę, chodź, idź w tą samą stronę.
No ja nie wiem, no to dajcie info. <laughs> Ja się boję wyjść.
No w tą stronę iść, no idź prosto i jakoś raz.
Aha.
Aha, sam się zabił.
No wiesz, no tak trochę pułapka.
No ja też w pułapki wchodziłem, ja miałem 2 HP przez te pułapki.
A miałem, dobra, nieważne.
Dobra, jest tu jakaś broń?
<laughs>
Trzeba patrzeć na tę broń. O, a to jest głupie, bo no bo ja cię widzę na radarze od razu, Cloud.
Ale tylko na sekundę.
No ale widzę jednak, nie?
Co się dzieje, koledzy?
O Jezu.
O Jezus! Zobaczyłem, nie? I tak... Ja... Jeden celowany, a drugi wchodzi, nie?
<laughs>
Ja jest...
Tak.
Ja się wystraszyłem, jak ty zdarłeś japę.
Ludzie! Ja bardziej wystarczyłem, uwierz mi.
Ała, czas. Kurde, ja mam w ogóle nieogarnięte. Jak się nie gra tydzień w CS-a, to jest źle, nie?
Tydzień, no to grałem, nie grałem dłużej.
Nie chwal się.
Nie powinniśmy się w ogóle na tych radarach widzieć.
Nie wiem, to jest jakoś zbagowane, jak się zobaczycie, jakby to jest właśnie dziwne, bo jak się zobaczycie na tych radarach, to wtedy znikacie z swoich radarów.
Właśnie.
Ja nie rozumiem, jak to działa do końca, no ale nic więcej nie mogę zrobić niestety.
Nie.
To, co mogłem, zrobiłem. Możemy jeszcze włączyć sobie radar, ale traci trochę sens ta mapa według mnie.
Śmieciu.
Lol.
No.
Elo.
No cóż, no AWP w ręku. Nie byłem bez szału.
No scope, bitches. Kurde, bez kitu dziwnie się gra w CS-a, jak się długo nie grało.
No, potwierdzam.
Oj, oj, oj.
Dobrze, dobrze.
Myślałem, że banie sprzedałem, lolololololo. Podniosłeś sobie mikrofon. A ja zabiłem 50% wrogiego teamu. Ciekawe.
Wiesz co? Sprzedać to ty możesz drożdżówki ten w sklepie, w szkole, w
Gratuluję.
Ej, nie
liceum, w
O,
gruź.
gimnazjum.
masz 18 już, nie?
No.
No, ja mogę sprzedać na legal... Nie, chociaż sprzedawać nie. Tutaj ustawę bym poszukał.
Ała. To było dziwne, co przed chwilą się stało.
O nie.
Szyszka mnie zabiła, no.
No. Kto cię zabiło?
Szyszka mnie zabiła.
Szyszka?
No szyszka, no.
Dziwny jesteś, kolego.
No szyszka.
Szyszu, czy ty kampisz?
Nie kam.
Nie, Szyszu łazi.
Łazi jak szalony, porąbany. <laughs>
Też tak robię.
O, pułapka, fajnie.
Szyszu, ja słyszałem, jak w tej pułapce były.
Polecam. Walka mistrzów. O, ciężki kaliber, kurde.
Tak. Co ty, Szyszu?
Już wiadomo, kto wygra, już wiem, kto wygra.
Ja nie wiem.
Ja wiem.
Szyszu, ty masz
Tu pułapka była,
Dokładnie.
raka?
Boże.
<laughs> Bo myślisz, że czemu ja to nie wchodziłem?
Jezus.
<laughs>
Dokładnie wiedziałem, że nie wygra.
O Boże. Ej, Cloud, może odejdźmy od siebie.
No dobra, okej.
Wiesz, chodź z tej strony.
Sojusz?
<laughs> Byśmy się w jednym miejscu się zrespiliśmy.
Się oddalmy troszeczkę.
W całym pokoju.
Szansa 1 na w chuj milion. Nie no, 1 na ilość pokoju.
Co? Super, dzięki.
Tak słyszałam właśnie.
Skampiła się na mnie w rogu.
Bo słyszałam cię.
No wiem, ale miałeś tam przewagę jednego shotguna, która była dużą przewagą.
A no właśnie.
No jednak byłeś tu, myślałem, że ty tylko drzwi otworzyłeś.
Co ty? O Jezu! Mnie zawsze straszą te pokoje, ja zawsze napierdalam w nich.
Widzisz mnie?
Nie.
<laughs>
Nie pójdę tam! Ty masz shotguna, nie! Co? Ale mi ścięło, jak ty mi sprzedałeś heada.
Mnie też. Mnie też.
Ja pierniczę. Ja nie wiem, czemu tak ścina w CS-ie w sumie, tak wiesz, jak ktoś ci No wszystkim ścięło, ja nie wiem, o co chodzi szczerze z tym, ale to jest jakieś niedoskonałość w silnikach chyba, nie wiem.
A mi też tak ścięło, wiesz?
Niech ekspert się wypowie w komentarzach. Ale fajnie się gra, przyznajcie.
O!
Ano.
Kogoś słyszę, Jezu. Nie.
Chuj na poka? Znaczy krój na poka, sorry.
Klujna poka, Boże, co za miejscowość.
O Jezu. A się wystraszyłam.
Najgorsze jest to, że nie potrafię z tej podstawowej broni korzystać w ogóle. Jak muszę jakąś broń podnieść, żeby móc coś robić komuś.
Ja się boję wchodzić do pokoju teraz.
Czy ty kampisz, Szyszu? Ha!
O Jezus, przewagę miałeś tego.
Gnoju!
XN.
No, a wiecie co jest najlepsze na BMAXa? <laughs> No, ale jeszcze nie kończymy, koledzy, bo ja muszę mieć więcej materiału, tak? Tutaj trzeba zadowolić i Szyszu, nie dmuchaj w ten mikrofon.
A, to ja? Słuchałem?
Nie.
Sprawdzałem. No, halo, nie mogę dołączyć nigdzie.
Kolego, dołączyłeś już. M klikaj, bo jest bug w nowym patchu.
A, dobra. Okej. Standardowo, tak? Bugi.
<laughs> Co ty, Cloud?
Aha.
Aha.
A wczył?
Nie wiem, patrzał się gdzieś, ja do niego strzeliłem, jak idiota nie trafiłem.
No bo ja miałem ten...
I ten, i skosił go.
Miałem problem z tą mapą, co nie? Czy z tym dołączeniem.
Aha.
Jezu.
No musiałem wcisnąć M.
Trafiłem?
Nie.
Co ty?
<laughs> Uciekam.
No kurde, a się zestresowałem ja też, kurde, tutaj.
Jezus, nie umiem z tego strzelać.
No dawajcie, pojedynek mistrzów teraz, koledzy. <laughs>
O Jezu. No nie! To było nie fair.
Jak nie fair, koleżanko, trzeba było znaleźć...
Tu był Glock?
A był blok.
Tak, ja miałam Glocka tylko.
Jezus, muszę, mi komórka wibruje. Piszą.
Ty, Zeusa znalazłem, jaka jazda?
O.
Już się tam napierdalają.
Co się stało z chwileczką?
<laughs> Byłem za tobą przez cały czas.
Serio?
Tak.
A.
Co, ale się tu napierdalaliście, widzę. <laughs> Cloud, patrz na to.
No cóż. Widzę więcej niż ty. I rzeczywiście jest ostra jazda.
No, a mój kot się znowu bawi. O!
Czym?
O! Ej, ej, co?
Kurde!
O tak.
<laughs>
Zapomniałem.
Ale ja pierdolę, jaka jazda na tej mapie jest. Nie, bo mój kot, mówię, ma za mną...
Pułapki są takie głupie.
No, mówię, ja chciałem mapę bez tych pułapek, ale... Niech będą, dodajmy jakiegoś... One są losowe tak swoją drogą chyba.
No chyba tak. Nie wiem, ja to nawet nie wiem, w którym to jak.
Też nie wiem. Tylko mówię chyba. I chyba bronie się też respią losowo, to znaczy w tych samych punktach, ale losowe, nie? Wiesz, o co chodzi.
Ta.
O Jezu. A, w sumie spróbuję.
O ty!
Jezu.
<laughs>
Co?
Przeładowania.
<laughs> Co, zdziwiona? O Jezu! Co?
Wow, przy farcie.
Ja się wystraszyłem.
<laughs>
A co, skopowałeś chociaż?
Przy farcie.
No troszkę tak.
Troszkę.
Troszkę tak. Tak na 10%, ale skopowałem.
No nie, nie zabijaj.
Nie cudzołóż też.
O dobra, czekaj.
Ojej, pułapka, nie lubię pułapek, nienawidzę pułapek.
No kolejny!
Ej, ej! Gin, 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 gin!
No nie no, chciałem oszczędzić, no i pójść, a ty mnie zabiłeś.
Ha! Cloud, jesteś sam ze mną, dawaj! Pojedynek mistrzów, ha,
Uuu.
Dobra.
Ja zagapiłem się.
Co się zagapiłeś, kurde, ćwicz, pompka jedna, druga, trzecia, czwarta.
Nie fair, bo...
No,
Jezu, nie mów
Pompki od...
tak się ćwiczy w CS-ie.
mi nic o ćwiczeniach, bo miałem wczoraj.
A co, miałeś coś na WF-ie?
No, i to ile?
Opowiadaj, kolego.
Musiałem brzuszki robić, pociągać, nie chciało
O,
A miałeś
mi się.
obciągać?
towarzyszkę do tego, czy nie?
Moją wychowawczynię?
A ładna?
Ojej.
No, ma, ile ma? 26.
Ej, to w sumie, ale to nie znaczy, że jest ładna.
No jest dość ładna.
Bo ma 26 lat.
Cloud, widzę się na radarze, nie?
Nie, ciebie nie. A jebać to biorę sobie inną broń, nie chcę.
Nie! Nie, idę od ciebie. Nie! Nie!
Czemu? Czemu ode mnie idziesz, dziewczyno moja? Ja pierdolę, ja nie wiem, jak ty minął <laughs>
No!
<laughs>
Dobra, może mała podpowiedź, Cloud, idź w lewo. W prawo teraz. Nie, nie, aż tak mocno.
On ma...
O, dobra, dobrze, dobrze, idź, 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 idź tam, tak, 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 idź, idź, idź.
Brawo.
No dobrze, dobrze, idź, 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 idź. Tak, dobrze, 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 dobrze.
W lewo teraz, w lewo teraz, w lewo.
O Jezu.
Dobrze, bo tak.
Po co ty aż tak skopisz na blisko, kurde.
Nie mam pojęcia.
A dwa razy?
No dwa razy skopował kolega, nasz towarzysz.
Boże. Ja chcę jakąś broń mieć na respie.
No, wczytam się dwa razy przez
Też chcę mieć. Chyba ani razu nie miałem na respie jeszcze.
Taka bliska odległość, a taki duży scope, co nie?
No.
Tak zwany double click.
Halo, bronie. O.
Jezu, słyszę was wszędzie. Z dwóch stron.
Chciałbym mieć broń.
A ja widzę nawet. Nie! Boże.
Chciałbym mieć broń. Aha. Taki kamper.
Bo ja słyszałam z trzech stron, kurde, to jest...
To dobrze słyszałaś.
Ej, Jezu, ty miałeś
<laughs>
Co?
tego.
<laughs>
Wszyscy byliśmy obok siebie przez chwilę, przez chwileczkę.
Ja bym... O...
Oprócz mnie, ja byłem najdalej z was wszystkich.
Zgadnij, kto mnie obił. Zgadnij, kto mnie obił.
Klauzio?
Pułapka.
Pan Pułapka?
Klaudia nie.
<laughs>
Teraz to Krawdzie został z bani od pewnej osoby.
To już wychodzi, Szyszu.
Nie, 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 z bani, tylko w bani, sorry.
Jak się wystraszyłam, Jezu.
Co się stało?
Weź.
Co mówiłeś, Imirr?
Ja nie widziałem.
Nic, nic.
Dobrze ci tak, dobrze ci tak.
Zamknij mordę, Sfelu.
On tam... Nieważne.
To ja mogę kamerę trzecią i z góry tak patrzeć na was, nie? Jak chodzicie tak między.
To...
<laughs>
Ale to fajnie wygląda, taki labirynt od góry.
No.
No wiem, podejrzewam. Może tutaj turniej jaki... Ej, może taki turniej widzów tu zrobi.
Ty, to było fajne.
O.
Ty, to chyba tak z góry widok bardzo fajnie wygląda.
To było dobre i na przykład do wygranej... Kto najwięcej killi by miał, to wygrywa na przykład, nie wiem, no kurde, uścisk prezesa. Co ty na to?
Na odcinku.
No na odcinku, jeżeli mnie spotka oczywiście.
No nie! Znowu tak samo mnie obiło.
Decoya aż młoda rzuciłaś.
<laughs>
A ja mam 40 HP przez decoya kochanego.
Jaki decoy, co ty masz tam na głowie? Czekaj, co?
Ała, ała!
To przez decoya, Jezu, przez pułapkę, ja gadam decoy, kurde. Ja mam raka, bo ja pierwsze co spojrzę, to gadam o tym.
Znowu ta pułapka.
O Jezu, jakie mam teraz lagi.
Też mam lagi.
No ja też, ej, no lagi to.
Lagi macie? A, no to na chwilkę było.
Kolejny, kurde.
Uważaj.
Nic nie słyszę.
Nic nie słyszysz? Okej.
Oho! Szykuje się fajna akcja. O. <laughs> Jak wygląda komicznie. <laughs>
Kurwa!
To było jeszcze komicznie.
Gdybym trafił! Gdybym trafił!
No.
Ale dawaj, Szyszu, możesz się jeszcze popisać. No, Szyszu, dawaj, eslowo, eslowo.
No jest słowo.
Jezu.
Jeju, jakie dziewicze.
Jezus, już skanowałem, nie? Miałem idealnie na głowie.
Skanowałeś?
No, już strzelałem w drzwi.
O kurde, szalony. No i znowu, ale słyszałem kogoś obok mnie.
Dobrze.
Kogo ja słyszałem? Kto tutaj? Ktoś tutaj był. Czy ładny, czy brzydki? Aha, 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 aha.
Uuu.
Ej! Stałem sobie spokojnie w pokoju i nagle zaczął mnie bić.
A tu nagle bąk! To one się przenoszą, ty chyba, wiesz?
Jezu!
Tak, one się przenoszą. Ja sobie stałem spokojnie w pokoiku.
Zajebiście shotgun.
Co? Co? Aj. Ty, dwa razy trafiłem, serio? To jak gdzie ja trafiłem, kurde, po palcu? Chyba po palcu, co?
Nie, ale kurde, muszę się rozsiąść tak, jakbym grał już przez tydzień. A nie tak, jakbym grał przez 10 minut. Nie no, przez 19:35. Ej, czytałem, czemu mi przerwałeś?
No super, nie umiem z tego strzelać w ogóle.
Czemu mi przerwałeś czytanie, kolego?
Nie mam pojęcia, nie potrafię z tego strzelać w ogóle. 5000 razy cię walnąłem, a i tak.
O! Jak miło. What?
Wiedziałem.
No cóż.
Aha!
<laughs> Słyszałem po prostu. Jak on coś zbierał.
No.
Miał cheaty.
Oj, oj, oj.
No.
Widziałem tą akcję, miał cheaty.
No, taka prawda.
<laughs>
Ta znaka będziesz miał, Szyszu, sorry.
Tak, bo grałem na...
Takie są realia, takie są fakty.
Jakie są kurwy.
Też. Szyszu, nie skanuj, Plox.
Nie rób tego, nie, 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 nie rób tego.
Szyszu, nikt ci nie broni, ale nie przy nas.
No serio. Nie ma tak <laughs> AWP kontra jakiś tam... Nie wiem co. W sumie nie wiem, co ja miałem w ręku.
A co miałeś w ręku?
No cóż. Wielkiego pytona.
Współczuję. Pfe, kamper.
Nie kamper, tylko ja...
Jak nie kamper? Dwa razy mi z kampy załatwiłaś.
Bo te... Ja ciągle idę, tylko
O kurde.
Brawo!
jak słyszę, to staję.
Zuch.
A czy to staje, no.
Masz buch.
Okej.
Ej.
Niech... O! Nie, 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 nie! Nie, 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 nie. O.
Jezus, moja komórka wariuje. Włączę na niej tego, nie? I...
Jezu, jak mnie wystraszyłaś!
Sobie wyłączaj.
Ja też się wystraszyłam.
No bo dobra, i tak muszę przeładować pół godziny broń, okej, nieważne, nie trafiłem.
Aha, mam 37 HP, no.
Miałeś 9 amunicji, po co przeładowałeś?
Ale nie, no, ale ja miałem AWP, więc no, tak trochę automatycznie się przeładowuje, prawda? Po
Aha, no.
Nie!
jednym strzale.
No Jezu, z dwóch stron, no bez przesady! Plox! Czemu mnie z dwóch stron wzięliście?
O Jezu, ty wyszłaś.
Od dziewczyny rozumiem, ale od ciebie, Szyszu.
Boże.
Nie, dobra, kończymy, bo już materiału starczy na naszą pogrywankę, więc pożegnajcie się.
Do widzenia.
Adios.
No, pa.
Kappa.
<laughs>
Muchacho.
No cześć, cześć.
Eldo.